No czekaj, no daj mi pomyśleć.
Poczekaj chwilę.
No nie no, Rafał.
Ale jakby, poczekaj sekundkę, czekaj.
Dawaj, bo...
Ale bo...
Słyszysz, musimy to szybko nagrać, bo każdy ma z nas mało czasu.
Nie wiem, ale... Nie, poczekaj.
Ja muszę być na szesnastą w tym, a jeszcze muszę zwiastun zrobić. Witam was...
No co ty zrobiłeś?
No bo ty się mnie śmiejesz, no to jak ja mam normalnie coś powiedzieć?
Poczekaj chwilę.
Ja pierdzie. No przecież chyba nie nagram z tobą nic.
Poczekaj, mi złapało teraz. Ja. O, stop. No przestań! Zrób to. Proszę państwa.
No i dobra, bo my serio nie mamy czasu, żeby to...
No dlatego ja patrzę się w kamerę.
Dobra, dawaj, cicho, dobra, dawaj.
Five hours later.
Witam wszystkich z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przedstawimy Wam pięć ćwiczeń plyometrycznych podstawowych na płotku. Wszystkie ćwiczenia będzie omawiał dla Was Rafał, także zaraz mu przekażę mikrofon, a my lecimy z pierwszym ćwiczeniem.
Pierwsze ćwiczenie, przeskok przez płotek i lądowanie na dwie nogi w pozycji atletycznej. Skup się tu przede wszystkim na podczas wyskoku potrójnym wyproście, wyproście w biodrze, przy lądowaniu potrójnym zgięciu kostka, kolano, biodro, a także na amortyzacji i absorpcji mocy przy lądowaniu. Zacznij lądować na śródstopiu, rozepchnij lekko kolana na zewnątrz, cofnij biodro, otwórz klatę, tak żeby większość obciążenia przeszło na biodro. W drugim ćwiczeniu zmienia się tylko lądowanie, wybijamy się z dwóch nóg, lądując na jednej. Skup się przede wszystkim na amortyzacji, tak żeby miękko wylądować, żeby szczególnie to kolano, które jest z przodu, nodze, której lądujesz, rozepchnąć do boku, cofnij biodro. Jeżeli nie uda Ci się wylądować czysto i zachwiejesz swoją pozycję, odbij z nogi, e, która jest w powietrzu, tak żeby organizm zdołał przystosować się do tej pozycji. Trzecie ćwiczenie, przeskok przez płotek jednonóż do boku. Skup się przede wszystkim na krótkim kontakcie z ziemią e, oraz po wylądowaniu na końcu ruchu na ustabilizowaniu swojej pozycji, tak żeby móc zaabsorbować tą moc i organizm, aby mógł e, przystosować się do tej pozycji.
<laughs> Powiedziałeś to samo.
<laughs> Ale troszeczkę...
Co, co, co w tym drugim?
<laughs> Nie no, był krótki kontakt z ziemią, tego nie było.
No wiem. Dobra, dawaj czwarty.
Czwarte ćwiczenie jest to przeskok z obydwu nóg z rotacją biodra o dziewięćdziesiąt stopni. Skup się przede wszystkim, e, w, aby w powietrzu wykorzystać biodro i wprowadzić rotację. Po wylądowaniu szczególnie skup uwagę na tym, aby czysto wylądować na śródstopiu, rozepchnąć kolana na zewnątrz, tak aby ta pozycja była dla Ciebie bezpieczna. W ostatnim, piątym ćwiczeniu e, poprzedź przeskok przez płotek obunóż krótkim e, wyskokiem na śródstopiu w górę, tak żeby uzyskać dość dużą wysokość. Odbij dynamicznie, wykorzystując otwarcie biodra i również wyląduj w pozycji atletycznej.
Jeszcze wyciągnę dla Was jedną odpowiedź od Rafała. Dlaczego według Ciebie, Rafał, ćwiczenia plyometryczne są ważne?
E, po pierwsze, służą według mnie jako prewencja urazów, e, uczą poprawnego lądowania na dwie nogi, na jedną nogę. E, pomagają e, w produkcji mocy, jeżeli chodzi o sprint, jeżeli chodzi o przyspieszenie, jeżeli chodzi o wyskok, bo bazują na potrójnym wyproście i potrójnym zgięciu. I tyle.
Ja Ci dziękuję, Rafał, bardzo, że mi pomogłeś w przygotowaniu tego odcinka. Dajcie znać oczywiście, czy Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapeczki w górę, wpadajcie na nasze Instagramy, na Instagram Hes Football. I mam takie do Was pytanko jeszcze, bo z Rafałem chcieliśmy przygotować dla Was oczywiście też ćwiczenia plyometryczne, ale już z elementami przyspieszeń, hamowania i zmian kierunku. Także jeżeli chcecie taki odcinek, to ja postaram się Rafała wyciągnąć do mnie, albo ja postaram się przyjechać do niego i nagramy dla Was taki odcinek. Wystarczy, że zostawicie komentarz, że chcecie. Także jeszcze raz dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.